No dobra, dzisiaj kilka słów o tym, co dalej się tu w tych drganiach dookoła nas dzieje i jak to ja odczuwam przynajmniej. Ja czuję, że jest bardzo duża zmiana, że jest aż taka zaskakująca. Tak łatwo się wchodzi w różne poziomy, że no, mam wrażenie, że jesteśmy naprawdę w idealnym punkcie, żeby spróbować z tego czerpać, dotknąć tego. I ja właśnie tu przed chwilą miałam dzikie spotkanie z dzikami. Przebiegły mi tutaj <laughs> tak z 10 sztuk, kilka starszych i kilka młodszych. I też mam wrażenie, że te zwierzęta dzikie są trochę bliżej, trochę bardziej są z nami, mam wrażenie, bliższe odległości. Ja kiedyś też bym się pewnie bała, więc to też działa w dwie strony. Ja też kiedyś byłabym z tego odruchu uciekania, natomiast no teraz przebiegły, no nie wiem, z jakieś 10 metrów ode mnie, ja po prostu stałam i patrzyłam. Owszem, respekt jest i szacunek do tego i absolutnie nie zamierzałabym podchodzić i się z nimi bratać, przynajmniej jeszcze nie na ten moment, ale myślę, że to też jest jak najbardziej realne. I niebawem myślę, że będzie dochodziło do takich interakcji międzygatunkowych na dużo większą skalę, bo po prostu ta energetyka jest już zupełnie, zupełnie inna. Ja mam naprawdę wrażenie, że to wszystko <laughs> tak pędzi w tych zmianach, że aż po prostu, aż mi czasem zapiera dech i jakby poziomy wzruszenia, których ja doświadczam tutaj, będąc tak przyjęta przez tą naturę, zawsze miałam połączenie bliskie, czułam ten kontakt z ziemią, mnie ona wołała i bardzo jakby do mnie gadała. Natomiast to, co teraz jest, to mam wrażenie, że jakby te gęstości moje i tych drzew, zwierząt, roślin, wszystkiego, co otacza, grzybów, one się aż przenikają, aż jakby są, po prostu można prawie że w to wejść i być no, w jakimś głębokim połączeniu. I no zawsze o tym jakby miałam to w tle, że to fajne i to ekscytujące, natomiast nie udawało się tego zrobić, mózg to blokował. I no coś tam nie szło, natomiast teraz mam wrażenie, że to po prostu spływa gdzieś z góry i to po prostu można dotknąć. Fajnie jest z tego korzystać. Zachęcam, bo to jest naprawdę ekscytująca podróż, bo nagle się okazuje, że w ogóle zmienia się perspektywa całości tego, czego doświadczam, całego mojego życia, które sobie budowałam wokół tego, że bezpieczeństwo powinno przyjść jakoś z zewnątrz, nie? Czy to w formie zabezpieczenia kiedyś finansowego, chociaż ja nigdy nie miałam jakoś bardzo dużego tutaj w tym temacie zadęcia, ale jednak, nie? Potem takiego właśnie, że no jednak coś z zewnątrz ma mnie otulić, żeby dać mi spokój, bezpieczeństwo, poczucie, nie? I teraz nagle doświadczam tego w tej naturze i to, jaki poziom właśnie tam jest takiej miłości i takiej głębokiej miłości, podobnej do tego, co się doświadcza ze zwierzętami. No, ze zwierzętami znam to już od lat, natomiast tak jakby z tą tutaj rzeczywistością tak mocno nigdy tego nie czułam i jest rodzaj takiego po prostu niesamowitego jakby ukojenia, jakiegoś wrócenia do poczucia, wrócenia do domu. To wszystko słowa to tutaj są absolutnie nie, no one nie dadzą jakby rady, natomiast jakby zachęcam, bo wydaje mi się, że też dzięki takim doświadczeniom dużo bardziej otwiera nam się to pole serca i czasem mi się wydaje, że naprawdę potrafię jakby się wysunąć jakby bardzo, bardzo daleko z tego tutaj ciała i doświadczyć tej energii, która jest aż po prostu można ją dotknąć i ona naprawdę jest tak jakby wręcz bym powiedziała fizyczna, że można ją poczuć jako naprawdę wpływ na to, co jest dookoła. I ja to uczucie bardzo w sobie niosę teraz i czuję, że no ta przestrzeń też mi oczywiście to potwierdza. Myślę sobie, że naprawdę jest taki moment teraz, że już nie mamy trochę wymówek, a bo świat jest zły, to jest mi tak źle i w ogóle, bo to wszystko przeniosło się, że czy to zawsze było, tylko że teraz po prostu mam wrażenie, że można w to wskoczyć jak w takie masełko i to nie wymaga już teraz nawet za bardzo wysiłku. I oczywiście nie wiem, czy to jakby u mnie tylko, czy też innym to wychodzi, natomiast widzę, że nawet u osób, które za dużo się ze sobą jakoś nie zajmowały w życiu, to jednak to też jest dostępne, to też jest możliwe. Dużo łatwiej jakby otworzyć tą przestrzeń na taką trochę nierealność u takiego powiedzmy osobnika, który jest bardzo zamknięty i jednak nie, wszystko przyziemne i jakby namacalne ma być, to mimo wszystko takie osoby też potrafią się troszeczkę z tego wydostać, więc jakby myślę sobie, że naprawdę coś z góry, z jakoś z boku, zewsząd udostępnia nam te możliwości, żebyśmy już pracowali ze sobą, byli ze sobą inaczej. Ta energia takiego doświadczenia właśnie bycia. Ja jestem typem, który całe życie jakby no, jechał na energii męskiej. Stricte po prostu tam jakby byłam w działaniu, w zadaniach, w odpowiedzialności, w takim mocnym dążeniu do różnych aspektów, nawet tych kreatywnych, ale jednak tam była ta siła męska bardzo, bardzo mocno u mnie. I teraz nagle udaje mi się właśnie przeskakiwać na tą na tą bardziej żeńską, gdzie właśnie jest to czucie, jest to bycie, jest to takie po prostu połączenie bez jakiegoś właśnie zbędnego nawet analizowania. Te momenty są bardzo przyjemne, zaskakująco przyjemne. <laughs> Mam wrażenie, że w ogóle wszystkie używki to się chowają przy tym. Ja już od kilku ładnych lat no, nie mam tych substancji, które by mnie odciągały od siebie. Ale naprawdę jak się tego doświadczy, to się okazuje, że no, na ten moment ciężko mi sobie wyobrazić, żeby używki były mi potrzebne, bo to naprawdę jest tak przyjemne i to brzmi niemożliwie często. Myślę sobie, że jakbym tego posłuchała z, nie wiem, z 2-3 lata temu, to nadal bym nie umiała w to uwierzyć, nie? Więc jakby ufam, że to jest tak, że teraz naprawdę już możemy łatwiej wychodzić z tych naszych wzorców, które trzymają nas w tym, że nie da się, nie mogę, nie potrafię, nie uda mi się, jest za trudno. Mam takie odczucie, że nadal i wciąż jest w nas takie przekonanie, wiele z nas, jakby jak zdarza mi się rozmawiać z ludźmi, to ja słyszę takie, że o Jezu, ale ja to mam tak strasznie. Tak jakby każdy z nas, wydaje mu się, że on ma najgorszą historię na świecie, której w ogóle nie da się przeżyć. I tak, każda historia jest warta uszanowania. Każdy przechodzi przez swoje <laughs> bagienka i swoje brudy i dla każdego ta jego sytuacja jest najgorsza. I to jest trochę tak jak z dzieckiem. Dla każdego dziecka, choćby dla dorosłego było to absolutnie, no, nie, no co to takiego, zabranie misia, a ten miś dla tego dziecka jest całym światem i jest tak przerażające to zabranie, że po prostu jest intensywne, więc uszanowanie tych emocji jak najbardziej tak, ale zwrócenie uwagi, czy aby na pewno ja trochę tego sobie nie dokładam, bo tak mi trochę łatwiej być w tej roli, że się nie da, tak mi trochę łatwiej powtarzać sobie, że wszystko mi tak nie sprzyja i trochę zmienić, trochę zacząć jakby kierować jednak te myśli w kierunku, że a może jednak coś mi sprzyja i może nagle zacznie sprzyjać, bo ta myśl jakby wywoła ten rezonans. Kurczę, to jest naprawdę strasznie proste, a tak trudne i każdy z nas może spróbować. No jak się nie uda, to się nie uda, no trudno, no co masz do stracenia, spróbuj, bo wiadomo, że to jest też temat, teraz będzie nas prowadziło do takich energii czuciowych, czyli właśnie takich żeńskich. Te energie będą takie bardziej potrzebne teraz. Wiadomo, że tak, ale też będą wybijać jeszcze nasze brudy, bo będziemy czyścić to, co jest. Znaczy w momencie, jak uda nam się wejść na jakiś stan takiego pewnie dobrego flow, to jeszcze te stare akcenty mogą chcieć się pokazać. To też jest okej, niech to się jakby wydarzy, nie wchodzić w to za bardzo, tylko w jakiś sposób przepuścić, uznać, że okej, to jest jeszcze jakaś tam stara tematyka, I znowu wrócić do tego czucia, do ciała, tak najprościej, odwołać się do ciała. Jeśli nie masz jakby takiego naturalnego miejsca, to po prostu ciało. Ciało jest jakby podobnie, to można zrobić. I poszukać, gdzie to ciało, jak to ciało, nie analizować, nie sprawdzać, a dlaczego to jest to, bo to jest to, tylko po prostu pooddychać tym, co jest, po prostu to wpuścić w siebie. Ma to ogromną moc. I no w ogóle piękne, że tak jest. Piękne. Jest bardzo łatwa, jakby wydaje mi się teraz ta manifestacja, żebyśmy ją zobaczyli. Wiadomo, że z tym trzeba cudzysłów uważać. Nie chodzi o to, żeby się tego bać, ale chodzi o to, żeby zdawać sobie sprawę z siły tego i że też myślę sobie, że to wcześniej nie mogło nam zostać udostępnione, dlatego że to jest ogromna siła. Ogromna i myślę sobie, że gdyby była nam przekazana, udostępniona, bo tak to czuję, że te portale się otworzyły, my możemy zacząć tego dotykać tak naprawdę, namacalnie. Dotychczas no to było to tak, że wiedzieliśmy, że może to tak istnieje, ale nie mieliśmy takiego po prostu punktu zaczepienia, że to naprawdę istnieje. I myślę, że nie było nam to dawane, dlatego, bo nie byliśmy jeszcze gotowi. Może cała planeta nie była na to gotowa, ciężko jakby tutaj mi to określić. Natomiast czuję, że to jest jakby tak, że teraz już możemy, ale no pokora, tak jak z tymi dzikami, że okej, to nadal jest dzika część i to nadal te rezonanse, fale, te wibracje, zwał se jak zwał, one nadal jakby uczmy się ich, ale nie szastajmy nimi, tak bym tutaj jakby sobie poszła. Przynajmniej ja taką drogę wybieram, bo jest tam cienka granica, tak? To mi się też pokazuje, że po prostu z tym musimy się trochę nauczyć jeździć na tych rowerkach, no bo one jakby mają bardzo duży potencjał, ale no jakby powoli, stopniowo. Myślę, że to będzie szło bardzo szybko, zaskakująco szybko. Ten świat, który znamy teraz za naprawdę kilka lat, to będzie w ogóle nie, my nie, <laughs> no nie wyobrażamy sobie, jak będzie inny. I zobaczymy. Ciekawa jestem, czy jak za te 2-3 lata, myślę, że nawet 2, obejrzę ten filmik, to stwierdzę, że to, co tutaj do mnie przyszło od tych istot, to naprawdę fakt. Natomiast no, wracając jeszcze tylko do tego, do tej natury, wiecie co, ja tutaj mam taki ten jeszcze aspekt ziemski. Ogólnie jest jakieś zagrożenie wieczorne, czuję się zagubiona, tutaj jest ciemno, pusto, Dziko i głucho i to jest super, ale no niestety są tu też ludzie dookoła, czyli nie jestem w totalnej dziczy, że wiem, że tylko dookoła są zwierzyny, tylko wiem też, że są ludzie i to jakby tutaj tego zaufania akurat u mnie do ludzi jakiegoś bardzo głębokiego nie ma w tym nocnym aspekcie moim, nie? I to jest mój temacik, który teraz jakby przerabiam, że pojawia się tam jakaś taka akcja zagrożeniowa i jak udaje mi się odwołać do natury i wyjść do tej natury, właśnie nawet w trakcie tego lęku i idę w ten las ciemny, to nagle się okazuje, że te duchy lasu, te wszystkie istoty, które tu są, naprawdę dają takie uspokojenie, którego nie dostałam w życiu od żadnej istoty ludzkiej. Nie, po prostu nie przyszło coś takiego. Taki poziom głębokiego, naprawdę odczuwalnego połączenia. Oczywiście to później znika i trzeba do tego wracać. Myślę, że to jest właśnie nauka na wiele miesięcy, a może nie, może właśnie ma to pstryknąć tak, znowu przekonanie, nie? Jakby właśnie jak człowiek rejestruje, ile tych przekonań tam w tej głowie swojej posiada, no to wow. No ale właśnie, jak wracasz do tego czucia, to te przekonania trochę nie mają znaczenia. One tam się zmieniają, nie? Także no, bardzo, myślę, istotny, ciekawy moment. Niech ta równowaga teraz nastąpi, bo to, że teraz się ta energia żeńska i ta czuciowa, intuicyjna, to prowadzenia takie z głębi będą bardzo istotne, wydaje mi się, to nie znaczy, że ta męska energia zniknie. Chodzi o balans, nie? O wyrównanie tych energii, bo dotychczas była bardzo, bardzo podbita ta energia męska, wszędzie właściwie dookoła, więc jakby zacznie wracać bardziej ta taka, pojawi się ta żeńska po to, żeby je wybalansować. Ja uważam, że każdy z nas ma dwie energie i z dwóch energii powinien korzystać właśnie w harmonii, w równowadze, używać raz jednej, raz drugiej, nie? Tak jak i mózgu, i serca można używać i równocześnie, ale byleby nie dominował jakiś jeden. No to tyle na koniec. Dobrego. Życzę Wam spotkań bezpiecznych z dzikami albo innymi stworzeniami, które być może do Was przyjdą. Dla mnie to są zawsze jakieś informacje i znaki. Także no, dobrego.